Na Uniwersytecie Wrocławskim w przepięknej auli leopoldyńskiej miasto Ostrów Wielkopolski otrzymało dziś wyjątkowy certyfikat, certyfikat lidera edukacji, samorządowego lidera edukacji. To dla mnie ogromny zaszczyt, ogromne wyróżnienie, dlatego że ten certyfikat potwierdza, że w naszym mieście do spraw związanych z edukacją przywiązuje się ogromną wagę. Ale otrzymaliśmy dziś także jeszcze jeden certyfikat i była to nagroda specjalna fundacji za wdrażanie nowych rozwiązań. Eksperci zgromadzeni wokół fundacji przyznali nam tą nagrodę specjalną w uznaniu tych wszystkich innowacyjnych rozwiązań, które w minionym roku, w minionych 10 miesiącach wdrożyliśmy w Ostrowie Wielkopolskim, więc jest to dla mnie tym cenniejsze, iż propozycje prezydenta miasta, Rady Miejskiej Ostrowa Wielkopolskiego zostały zauważone przez tak szacowną kapitułę. Chciałabym jednocześnie powiedzieć, że tej nagrody, tego certyfikatu, tego wyróżnienia nie byłoby bez ogromnej, codziennej pracy naszych wspaniałych ostrowskich nauczycieli, dyrektorów szkół i placówek oświatowych, nauczycieli wychowania przedszkolnego, wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że Ostrów Wielkopolski nosi dzisiaj dumny tytuł miasta lidera samorządowej edukacji, chciałam powiedzieć dziękuję.